Cały ten jazz, jak to śpiewa Sanah.
Cały ten jazz, to jest odcinek o Sanah.
Ale jazz, no.
No ekstra. W ogóle nam chyba się skończyły stare odcinki fajne i same nowe, ale to z polecanych brałem
Ciurala, ciurala. Chyba tak.
Amore mio, amore mio.
z komentarzy.
Czerwone korale, amore mio,
No i tak można zaczynać dzień trochę.
Ferdek, ja cię proszę, proszę cię.
amore mio, czerwone korale.
Amore mi...
Proszę cię, nawet w ogóle nie śpiewaj, dobrze?
O!
A dlaczego?
Ale romantyk.
Bo ty słuchu nie masz, ty normalnie fałszujesz.
Ej, w ogóle tak se kawkę popijam i pomyślałem o tym, że zjechaliśmy, bo nie zrobiliśmy tego, żeby kupić sobie na puszkę nakładkę mocnego fulla.
Co ty opowiadasz?
To powinno być od początku tej serii.
Możemy to jeszcze zrobić.
Cały czas ci to powtarzam, a...
Jeszcze mamy 10 tysięcy odcinków do obejrzenia, więc jeszcze się da to zrobić.
No dobra.
Amore mio, amore mio,
Czeka na nas znów Majorka.
czerwone korale.
Mylisz, Ferdek, w ogóle mylisz, ty dwie piosenki śpiewasz jednej.
Halinka, bo ja śpiewam to, co mnie w duszy gra.
Bo to remix jest.
Ja improwizuję, rozumiesz?
A ty całe życie improwizujesz.
No.
<laughs> Halinka.
Mixtape.
Amore mio, amore mio, czerwone korale. A co to jest?
Co jest?
To moja muszla nadmorska jest,
Muszla.
Co robić pod zlewem?
Koszalina jest, no.
No właśnie.
Gówno takie, nie będę starego gówna trzymała.
Posłuchaj, jak to ładnie szumi, zobacz, zobacz.
Czy to postawić na półeczkę?
Idź, szumi, szumi, w pustym łbie ci szumi. Łeb masz pusty, to ci szumi.
Halinka, ja tego pięknej rzeczy nie wyrzucę, bo to jest piękna rzecz, ja to schowam do piwnicy,
Ja serio myślałem za dzieciaka, jak mi tak powiedzieli, że tam w tych muszelkach jest właśnie nagrany dźwięk morza.
Co się nagrało, nie? Od tylu lat.
No, długo w to wierzyłem.
bo to są drogie rzeczy, to się może przydać kiedyś.
O, o, o. Pójdziesz do piwnicy, to ogórków przyniesiesz. Zrobię ogórkową, co? O, o, o.
Ale pomysł.
O, o.
Ciurlajla, ciurlajla, lajka.
Amore mio, amore mio, czerwone korale.
Ciurlajla, ciurlajla,
Amore mio, amore mio, czerwone
ciurlajla, ciurlajla, ciurlajla.
Jak se szumi.
Się znaleźli muzykanci.
Moment.
A ten już kradnie ogóry.
On nagrywa mixtape w kabinie teraz.
<laughs>
czerwone korale, czerwone korale.
No, mówiłem.
Panie Boczek, co pan robisz przy mojej szafie, co?
Ja?
<laughs>
Otwarte było normalnie.
Jak było otwarte... Co pan tu ma, panie?
Otwarte było.
Zostaw pan tego słoja, bo to jest mój!
Panie, ale ja tu swoje szukam normalnie. Grzyby suszone tu miałem.
Jakie grzyby, panie, co pan pieprzysz?
Kurkiewy.
Jakie kurkie?
Normalne.
A co to jest?
To jajeczniczki.
O?
To.
Trumienka jakaś po niemiecka zakurzona.
Jaka trumienka, co pan pieprzy, głupoty.
Oho.
Poczekaj, pokaż.
Stół DJ-ski.
Pokaż pan to. Kurde.
Nie było tego nigdy, jak hasło. Jeszcze muzyka się włączyła.
Co?
Ma pan tutaj jakiegoś...
Przerażające odkrycie.
Może...
Panie, nie otwieraj pan, dobre?
Bo co?
Bo może tam czaszka jaka jest, albo co?
Pierdyknie.
Co czaszka, sraszka.
Nie otwieraj pan, dobre?
Puszka Pandory.
Ja będziesz głupoty pierdzielić, pan poczekaj. Kurde, no panie, jak się to... A jest, no.
A i poszło.
Ja pierdzielę.
O!
Saksofon.
Trąba normalnie w mordę jeża.
Trąba jerychońska.
Pan, że jest trąba, ta trąba się puzon nazywa, panie.
<laughs>
A umiesz pan na niej grać?
Jak nie, tak.
No, jak nie, jak tak.
No to zagraj pan.
Puzon.
Teraz mi się nie chce.
<laughs>
Bo co?
Bo ja na trzeźwo nigdy na instrumentach nie gram.
O, no właśnie, panie Kocie.
To nie ta pamięć wtedy jest.
Gdzieś pan to znalazł.
To ja żem znalazł. We piwnicy, we szafie ta trąba była.
To nie trąba, tylko saksofon altowo-tenorowy.
Ta, otworzyć nie chciał.
A pan skąd to wie?
<laughs> Bo tak się składa, że to
No, znawca.
Że grałem.
jest mój instrument.
A akurat, gówno prawda, to po niemieckie jest.
Trąboznawca.
Panie, to można do skupu sprzedać i za to pół litry mieć.
<laughs> Do Lombardu oddać.
Precz z łapami, parobasie!
No ja żem nie wiedział, panie, że pan jesteś muzykiem, panie.
Pan jeszcze wiele rzeczy o mnie nie wiesz.
<laughs> Pan jeszcze dużo rzeczy o mnie nie wie.
<laughs>
To jest chyba generator scenariusza, naprawdę.
No tak. Tak. W każdym odcinku muszą się jakieś powtarzać teksty.
Niech pan spojrzy na ten grawerunek.
MPP. No, co to znaczy?
MPK.
Marian
Marian
Marian Paździoch.
Paździoch.
Ptasznik Paździoch. To mój pseudonim artystyczny.
<laughs>
Muszę się napić.
No, coś się nie da.
O. Orkiestrę tu zaraz otworzą.
Czysty dźwięk. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3.
No, co pan na to, panie Ferdku?
<laughs>
Ale że niby na co?
Panie, zagraj pan jakie polkie galopkie, coś tak do słuchu, no.
Do słuchu.
Despacito pan puść.
A mi się wydaje, że jakby przez to, że to są takie powtarzalne teksty, to mógłbyś po prostu puścić tych aktorów, gdyby oni jeszcze żyli wszyscy. Mógłbyś po prostu puścić do jednego pokoju coś nagrywanie i oni by sami zrobili normalny odcinek z Kiepskich, potrafiliby to zrobić.
Mm. Mm.
Proszę pan posłuchać u siebie na wsi w remizie.
Właśnie ciekawe, czy nie było jakiegoś na przykład improwizowanego odcinka całego. Może było coś takiego.
No albo czy po prostu nie było tak, że na przykład mieli, wiesz, jakieś po prostu guideliny po prostu tej, a fabuły, a i tak dialogi sobie sami robili.
No. No. A sami sobie grali, no.
Strażacki. A ja gram jazz.
Ciekawe do AI jakby wrzucić odcinek, co by wyszło. Do scenariusz. Panie, tak to balonem co można zrobić, jak się go rozpompowuje.
O kurwa.
Jakby się słoń spierdział po kapuście.
<laughs>
Jak panu się to podobało, panie Ferdku?
No zajebiste.
Nie no, petarda.
Uważam, że muzyka jazzowa nie jest muzyką łatwą, letką i przyjemną.
A kto powiedział, że ma być <laughs> łatwa, lekka i przyjemna?
Przede wszystkim nie jest dla każdego.
Ale panie, co to jest za muzyka, jak do
No właśnie nie jest.
No.
tego się nawet tańczyć nie da?
<laughs> Panie, to pan zaraz będzie tańczył bez muzyki.
Winston Marsalis powiedział kiedyś do mnie: najpiękniejsza muzyka to muzyka ciszy,
Muzyka.
Aha.
bo w ciszy słychać duszę.
Wiatru szum, liście drzew.
A jazz to jest muzyka duszy.
Ptaku śpiew.
Że niby co?
Panie, tak pierdzielić, to za pan jeden drugi umie.
Się znalazł artysta.
O kurwa.
Nie no.
No i se przewalili.
Nie no, ja tego nie wytrzymam, no.
Z znaleziskiem.
Czy on zwariował z tą trąbą? Druga w nocy jest!
Trzecia.
No to tym bardziej to nie jest pora, żeby pierdzieć ludziom na jakiejś trąbie.
Halinka, po pierwsze to nie jest trąba, tylko to jest saksofon tenorowo-basowy.
Co ty nie powiesz?
A po drugie, powiem ci jeszcze jedno, że on nie pierdzi, tylko gra.
To ja ciekawa
No.
Dmucha.
jestem, co gra. Przecież tego się nie da słuchać w ogóle.
Jazz.
Bo to nie do słuchania jest.
A do czego?
Do niczego, to jest jazz.
Pip, pip.
Gówno mnie obchodzi, co to jest, wiesz?
Dźwięk mycia okien.
Masz natychmiast pójść i go uciszyć, bo ja muszę spać, żeby rano wstać.
Do pracy zresztą.
Teraz ładnie gra.
O, no. Bo Edzio towarzyszy.
A to taki klubik jazzowy się zrobił, taki klimacik, tutaj dym leci.
Dyrygent jego. No.
Edzio wajbuje.
Kapelusik.
Brawo, brawo, panie Marianie. Piękny, cudowny otwór.
Tam takie tam pierdu, pierdu nocne.
<laughs> Otwór.
Pierdu, pierdu, łatwo się mówi. Panie, pan mnie tak wzruszyłeś, żem nawet zapomniał, że listonoszem jestem.
O to chodzi, Edward.
Przepraszam bardzo, panie Paździochu, ale moja żona się skarży, bo cisza nocna jest, proszę pana, i ona musi spać, żeby rano wstać, a proszę pana jest trzecia w nocy, chciałem zauważyć.
O, co pan powiesz, trzecia? No to czas na śniadanie.
Ale ten czas szybko leci.
<laughs>
<laughs> Ale śniadanko.
Poczęstuje się pan?
Ale wie pan, że chętnie, panie
No.
A, zgłodniałem akurat.
Marianie.
Wystarczy ptasznik.
<laughs> Dobra, ptasznik. Przepraszam, panie Edziu, ale dla pana to już chyba nie starczy, bo...
Dziękuję bardzo. Małpeczkę mam. Jak ktoś nosi, to się potem nie prosi. <laughs>
O, siepieru.
O kurwa.
O, ten co wynalazł.
Kapela się zrobi.
Ciężka ta basetla, <laughs> panie Marianie.
Kontrabas, panie Boczek, kontrabas.
A.
A, przepraszam, a co się tu dzieje?
No, jam session.
Orkiestra Denta.
Jak to jam session? Ja, panie Boczek, przecież pan jazzu w ogóle nie umiesz grać.
Jak nie umiem, jak umiem, panie.
Ta, to pas Pantera.
A co to za problem, se normalnie druta trąca.
No to okej. 1, 2, 3, 4.
No.
Ale dają. <laughs>
<laughs> No, to jest klimacik dopiero teraz. Teraz jest pełny skład.
Buteleczka, jam session.
<laughs> Trzecia w nocy. <laughs>
Co się tu znowu dzieje do jasnej cholery?
Ferdek, ty znowu z butlą? Maria, ja ci zaraz tę trąbę w dupę wsadzę i zatrąbię.
Pojebane, jak życie może być piękne.
Do domu, ale już!
<laughs>
No i to jest idealna przestrzeń jazzowa.
O, kapela piwnicowa.
Panie, ale przecież tu ciemno jak w dupie u
No i właśnie o to chodzi. Półmrok robi atmosferę. To zupełnie tak jak w nowojorskim klubie jazzowym Simi Jibi, gdzie dżemiliśmy z Milesem i Baby Kingiem.
<laughs> Koszulka z tym makaczem.
<laughs> Zresztą <laughs> pamiętam, jak obudziliśmy się nad ranem zupełnie nago w Central Parku.
Przepraszam, panie, jak jest prawdziwy klub, to powinien być prawdziwy alkohol, nie?
Ale przygody.
No.
Oczywiście. Jazz lubi alkohol.
A my lubimy jazz.
No, jest jak jest.
Yin yang.
Ojciec, ale ty poważnie mówisz z tym jazzem?
A dlaczego by nie?
No przecież ty w ogóle nie umiesz grać.
Idzie, idzie, idzie. Glucie jeden, jak ja żem już Polki wycinał w Wafawagu, to ciebie w ogóle na świecie nie było.
Się nauczy.
<laughs>
Jasne. Ciekawe na czym?
Jak na czym? Na bębnach, że wycinał, kurde. Zobacz se tylko.
O kurwa, zobacz to.
O nie, o. Idealny moment.
Ojciec jazzuje.
<laughs> Czemu ma kebabową taką tą czapkę?
Co ty wyprawiasz, człowieku?
No są te takie małpki, co mają takie.
Przecież druga w nocy jest.
<laughs> Halinka, dla kogo noc, dlatego noc. Dla mnie to jest bardzo wczesna godzina.
A gdzie ty się wybierasz?
<laughs> Gdzie? Do CBGB. Na jam session. Mówi ci coś to dziewczyno biedna?
Owszem, bardzo dużo. Po polsku to się nazywa ordynarne picie wódki w piwnicy z sąsiadami degeneratami. Jazzuj sobie tak jazzuj. To się doczezujesz. Do adwokata.
Jazz, jazz.
Ale klubik zrobili.
No nie?
Dla mnie to co zwykle, Ed. Dużo whisky. Chodzi mi ciągle po głowie taki motyw.
Jaka kulturka. <laughs> Jaki klimacik.
Co to?
Zajebiste!
A mnie znowu idzie taka melodia, tak.
No, to możemy to przydrzemić. Ja bym to słyszał z organkami Hammonda, a może przeszkadzajki jakieś?
Przydrzemić.
Albo bałałajkę tak.
No nie, bałałajki to ja tu nie słyszę, to ukulele bardziej.
Nie bałałajki.
O, trybunia Budka przyszła.
O, ale góra.
Górol.
W mordę jeża.
Ale się spachał. Ciężka ta basetla.
Coś pan ze siebie zrobił, panie Boczek.
Kontrabas.
Jak to co? Kazałeś się pan przebrać, to żebym się przebrał.
Proszę pana, to jest jazz klub CBGB, a nie murzasichle.
Koncertowo.
Ale lecą.
Ja, no nie? Pełna profeska. Nie ma to tamto.
No to co, panie Ferdku, pojedziemy z tą pana kołysanką.
Nie no, klasa.
No, jak to leciało?
Pararara, parararara, pararara, parararararararara,
<laughs> Ja się z idealnym barmanem, nie?
Ładne, ładne, panie. Mnie to Presleya przypomina.
Panie Boczek, niech pan zapomni raz na zawsze o Elvisie Presleyu.
Czemu? Przecież to dobry śpiewak był.
No.
Dobry, dla białej hołoty z południa. Ale ja gram czarny jazz.
Ale pan żeś jest też biały w mordę jeża.
Ale mam solową duszę i czarne serce.
Kurwa, polscy raperzy, bilak.
Co jest?
No,
No.
Cesza, co jest?
jazz.
To jest? 16 jest!
Halinka, dla jazzmana to jest środek nocy, dobranoc.
No i git.
Może ty jesteś jazzman, ale ja nie jestem jazzmenką. Jeżeli ty masz zamiar dalej prowadzić taki tryb życia, to nie pod tym dachem.
Halinka, ja po nocach ciężko haruję, rozumiesz?
Ja czuję tę twoją pracę na kilometr. Wódką cuchniesz! Won stąd! Jazzman się znalazł, został.
Takie narzędzie pracy.
Czarne ukulele!
Myślisz, Kazasyty.
Kobiety, kobiety, kobiety. Ja na pana miejscu nie przejmowałbym się nimi, sąsiedzie.
I zaczynamy od nowa. Dzień jak co dzień.
Ale panie Paździo, nie przejmował się pan. Jak się mam ja nie przejmować, jak moja żona mnie nie rozumie i ciągle mnie grozi adwokatem.
Powiem panu tak. Miałem w życiu wiele, wiele kobiet, ale tylko jedna rozumiała mnie naprawdę.
Która?
Na imię miała Jezabel. Poznałem ją w Luizjanie.
To nie Polka była?
Czarna jak heban, smukła jak palma kokosowa i drapieżna jak pantera.
Jezabela.
O kurde, faktycznie.
Ale Jezabela.
Jezabela.
To jest Lucia z GTA 6.
Rozumieliśmy się bez słów.
Fiu, fiu, fiu.
Całe dnie ja grałem, ona tańczyła, a w nocy kochaliśmy się aż do utraty przytomności. Aż nad ranem fale wyrzucały nasze splecione namiętnością ciała na brzeg.
No i co poszło nie tak?
No Helena się pojawiła.
<laughs>
A panie Paździoch, to przepraszam, że się tak zapytam, to czemuś się pan z tą Jezabel nie ożenił, tylko z tą swoją Heleną, no?
No właśnie.
Z tego samego powodu, co pan ze swoją żoną. Z głupoty. Jezabel, Jezabel, Jezabel. Moja mała, słodka Jezabel.
Panie Paździoch, wpadł mi do głowy taki muzyczny fragment, o.
Trelelelelelele.
Dobre, co?
Szczerze?
No, petarda.
Gówno.
Do dupy.
Ale się spachał, morderze.
<laughs> Co też?
Ciężka ta basetla. A takie przebranie może być?
Panie Boczek, przypominam panu, to jest Jazz Club CBGB, a nie Oktoberfest.
Piwo pan już nalewaj.
O, ja ci dam ostatki. Jak ja ci pokażę ostatki.
Klub Skibidibi. Kurwa.
O, dzień dobry, pani Halinko.
Dzień dobry, pani Heleno. Widziała pani? Czy to krew jasna człowieka może zalać?
A nie, nie ma się czym przejmować. Dla mnie to zwykłe pierdzenie w bęben.
No ja podziwiam pani cierpliwość, ale wie pani, ja osobiście mam dosyć tego całonocnego jazzowania, a potem chrapania na kanapie w obuwiu.
Pani Halino, spokojnie.
No i w czym to przeszkadza?
No właśnie też nie rozumiem.
Skończy się alkohol, skończy się cały ten jazz.
W mieszkaniu.
Ja to przerabiałam już z Marianem. Dopóki miał za co pić, to sobie grał. A jak zabrakło, to tup, tup, z powrotem, truchcikiem do domu, pod kapciuszka. A ja go wtedy, o tak, i kopa w dupę.
Jak robala.
I na bazar dziadu zarabiać.
<laughs> Męska szatnia, kurwa.
No już zaczęli się pojawiać klienci w barze. W pubie.
Brawo, brawo.
O.
Ale delektuje się tym szocikiem.
Halo, halo! Panie Koszałkowski, no jak się panu podobały nasze jazzowe ostatki?
Do dupy.
Aha.
W tym kraju nikt nie rozumie jazzu.
Nie rozumieją jazzu właśnie.
Kultury normalnie muzycznej nie ma w mordę jeża.
Polska nie gotowa jeszcze.
Nie, no bo to normalnie chamstwo w państwie i tyle.
No.
Gówno tam. Napijmy się. Dla mnie to co zwykle Ed.
I dla mnie też.
I dla mnie, i dla mnie.
Muszę was zmartwić, skończyło się, gorzały nie ma.
To co my teraz zrobimy w mordę jeża?
Jak to co, panie Boczek?
Koniec.
To, co w takiej sytuacji robi każdy prawdziwy jazzman.
Panie Ferdku, pyszne nogi w galarecie. Przynieść panu?
Panie, nie pierdziel pan z tymi nogami, dobra?
<laughs> No i na stypie grają?
Panie Paździoch, muszę panu powiedzieć, że ja się tutaj czuję jak taka ostatnia muzyczna prostytutka.
No wesela?
No cóż, panie Ferdku,
I pan to mówisz, panie? Marian Ptasznik Paździoch, największy muzyk jazzowy. Panie.
Winston Marsalis powiedział mi kiedyś, muzykiem się jest, jazzmenem się tylko bywa.
Z Kolim na dożynkach.
Chłopaki! Zagrajcie jeszcze raz te polkie galopkie.
Ale rzeczywiście, panie prezesie, dla pana wszystko.
DJ na weselach, kiedy ktoś każe puścić Despacito.
Polka golobka.
1, 2, 3, 4! Jedna baba drugiej babie wsadziła do dupy grabie.
No ale upokorzenie jazzmenom.
Ale żyją, wódkę z nami piją, z góry spoglądają, wszystkich w dupie mają. Jedna baba w Ameryce miała cyce jak donice. Ale żyją, wódkę z nami piją, z góry spoglądają, wszystkich w dupie mają.
Teraz by sobie na Spotify'a puścili hity swoje i by żyli z tego.